Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku serii Mierzymy i dzisiaj zapraszam Was na haul ubraniowy z Answear, dokładnie ich marki własnej, czyli Answear Lab. I już wielokrotnie pokazywałam Wam na kanale sukienki tej marki, po prostu w tych przeglądach, które robię, sukienki na lato czy na jesień. I faktycznie jeśli chodzi o sukienki, to wybór jest fajny, można znaleźć w dobrej cenie, świetny skład, więc chciałam zobaczyć, czy coś więcej się znajdzie. Jak zawsze linki do wszystkich rzeczy znajdziecie na dole w opisie wraz z moimi aktualnymi wymiarami, tak żebyście wiedziały, jaki rozmiar wybrać dla siebie. A jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, odcinki serii Mierzymy pojawiają się raz bądź dwa razy w tygodniu, także żeby nie ominąć nowych filmów, koniecznie zasubskrybuj kanał. Zacznę tutaj od tej sukienki. Cena tutaj to dwieście osiemdziesiąt złotych. Na sobie mam rozmiar L, a jeśli chodzi o skład, jest to stuprocentowo bawełniana sukienka. I jest taka lekko luźna, w sensie taka powinna być, leży po prostu perfekcyjnie, ponieważ mamy trochę luzu, ale w moim przypadku fajnie tutaj jest dopasowana w biuście. Rękaw jest lekko luźny, niezbyt obszerny, zakończony gumką. No i tutaj w talii też jest trochę luzu, ale mamy tutaj pasek, żeby związać i później troszeczkę się zaczyna rozchodzić i jeszcze bardziej na samym końcu. W sensie tutaj jest tak uszyty ten materiał, że sama końcówka jeszcze bardziej się rozchodzi. Najlepiej zdecydowanie będzie już pasowała na te cieplejsze dni, czy już ciepłą wiosną, czy latem, ale wydaje mi się, że też fajnie się sprawdzi z rajstopami do noszenia właśnie poza sezonem. Krój jest dosyć klasyczny, ale jednocześnie kobiecy, ze względu na to, że nie jest zbyt obszerna. Możemy podkreślić ładnie swoje kształty, więc tutaj zdecydowanie jestem na tak i moim zdaniem jest to warta propozycja uwagi. Znalazłam idealną kamizelkę wykonaną z jeansu, która kosztuje w sumie dosyć sporo, ponieważ dwieście pięćdziesiąt złotych. Na sobie mam tutaj rozmiar X L. Zamówiłam X L-kę, ponieważ z L-kami bywa różnie i tutaj nie wiedziałam, jak wypada rozmiarówka, więc wolałam się zabezpieczyć i wziąć jednak ten większy rozmiar, ponieważ często kamizelki w rozmiarze L po prostu są dla mnie zbyt wąskie w biuście i nie mogę się zapiąć. Skład materiału to bawełna z jednoprocentowym elastanem. Ogólnie leży, wydaje mi się, że jak najbardziej ok, choć mam gdzieniegdzie trochę zbyt dużo luzu, tak jak tutaj nad biustem, a w samym biuście też mam trochę luzu, więc wydaje mi się, że L-ka by tutaj leżała perfekcyjnie. No ale jak widzicie, tak opływa sylwetkę, troszeczkę jest zwężona tutaj w talii, więc ładnie ją podkreśla i co podoba mi się przede wszystkim w niej, to to, że ma tylko dwa guziki, następnie się rozchodzi. Bardzo lubię taki efekt. Ma piękne guziki, ponieważ są one jakby z takiego metalu wygniecionego i to dodaje fajnego uroku. Mi się bardzo, bardzo ona podoba. Wydaje mi się, że właśnie cena jest nieco zbyt duża jak za taką, wiecie, prostą kamizelkę, bez żadnej podszewki. Proste szycie. Bardzo lubię połączenie jeansów z jeansem i wydaje mi się, że w przypadku właśnie takiego granatowego jeansu łatwiej jest skompletować zestawy ze sobą, żeby te odcienie zbytnio się nie różniły. Tutaj faktycznie te kolory nie są idealne w stu procentach, Ale leży to moim zdaniem bardzo dobrze i nie odznacza się, że jest to coś innego. Spodnie nie były podlinkowane, jeśli chodzi o zdjęcie na modelce, więc po prostu wybrałam ze strony spodnie o granatowym odcieniu, żeby właśnie spasować te dwie rzeczy ze sobą. Ten model kosztuje dwieście czterdzieści złotych, jest on z stuprocentowej bawełny i na sobie mam rozmiar X L. Na stronie widniała informacja, że rozmiarówka jest standardowa i już podczas prasowania tych ubrań, ponieważ mam tutaj bardzo dużo par jeansów z tego sklepu, to wiem, że w połowę z nich raczej nie wejdę, ze względu na to, że są bardzo małe. Ja tak naprawdę X L-ki noszę, wszystkie spodnie, które tutaj widzicie, są właśnie w tym rozmiarze. Ten model akurat wydaje się ok, jest mi w nich komfortowo, łatwo było mi je zapiąć, choć są troszeczkę zbyt dopasowane z przodu. Jakby tutaj żadne szydełko, wiecie, nie wystaje, ponieważ tutaj jest jeszcze lekki luz, ale tutaj na wysokości pośladków, no to materiał jest nieco zbyt opięty, a same pośladki mam wrażenie, że są takie nie tyle spłaszczone, co wyglądają, jakby były po prostu mniejsze niż są w rzeczywistości. To mi akurat nie przeszkadza, no ale faktycznie tutaj brzuch jest taki bardzo dopasowany, więc teraz jakbym usiadła, no to by mi się wszystko tutaj gniotło, co nie byłoby komfortowe. Jakby w momencie, gdy stoję, jest ok, ale gdybym usiadła, to byłyby jednak za małe, a X L-ka powinna być nieco większa. Spodnie mają ogólnie bardzo, bardzo ładny kształt. Są to wide legi, ale takie, które mam wrażenie, że wyglądają naprawdę bardzo, bardzo zgrabnie. Może tutaj stanę, ponieważ pisaliście mi, że mało co widać tutaj na tle tego ciemnego rogu, ale na pewno zamontuję jeszcze tutaj jakieś dodatkowe oświetlenie i podświetlę tutaj te moje torebki, więc wtedy powinno być ok, ale na razie stanę sobie tutaj po prostu na tle szuflad, więc jak widzicie, bokiem one są bardziej proste, więc wyglądają bardzo zgrabnie. Przodem te nogawki no, rozszerzają się, ale nie są jakieś takie bardzo obszerne i wyglądają super. Model mi się podoba, choć nie są aż tak wysokie, jak lubię. Tutaj była tylko informacja, że stan jest podwyższony, ale nie było informacji, czy jest wysoki, czy średni, po prostu podwyższony. No i tu jak widzicie, pępek mi wystaje, więc to jest akurat taka wysokość, która mi nie odpowiada. Następnie zamówiłam body, które jest na bazie siateczki, takiej tiulowej, elastycznej i na tym są wzory z takim efektem weluru, co mi się bardzo podoba. Body kosztuje sto siedemdziesiąt złotych, na sobie mam tutaj rozmiar M na L i ogólnie większość ubrań oprócz spodni to tak naprawdę właśnie ma łamane rozmiary S na M, M na L, ale faktycznie w przypadku tego większego rozmiaru niestety jest bardzo słaby wybór. Body ogólnie jest takie bardzo półprzezroczyste i ja mimo tego, że mam na sobie aktualnie biustonosz typu bardotka, cielisty, no to jednak jest bardzo <laughs> widoczny pod spodem. Tutaj raczej trzeba by było założyć jakiś taki bardziej ozdobny biustonosz. Najlepiej po prostu, wydaje mi się, czarny w koronkę będzie najlepiej i leżał. Doda nam dodatkowe krycie, jeśli chodzi o przestrzeń biustu, ale jednocześnie będzie ładnie wyglądał pod spodem, ponieważ każdy inny niestety wyglądać nie będzie, no a noszenie bez raczej odpada ze względu na to, że tutaj tego krycia po prostu nie ma zbyt dużego. Jeśli chodzi o rozmiar, to powiedziałabym, że jest najbardziej ok. Tutaj skład jest sztuczny, jak to w przypadku tiulu, ale jest elastan, pięć procent elastanu dokładnie. No i jest elastyczny, ale nie aż zanadto, więc faktycznie mam wrażenie, że on tak fajnie jednak trzyma kształt, ładnie tutaj wygląda, jest jakby taki lekko naciągnięty, nigdzie się nie fałduje. No, moim zdaniem wygląda to naprawdę dobrze, jakby oprócz tej kwestii biustonosza pod spodem. Na dole mam spódniczko shorty ze sztruksowego materiału i czegoś takiego jeszcze nie widziałam, dlatego jak zobaczyłam, to, to od razu wrzuciłam do koszyka. Tutaj plusem jest fakt, że jest to bardzo dobry skład, ponieważ jest to bawełna z trzyprocentowym elastanem, a jednak w przypadku tego elementu garderoby faktycznie zazwyczaj skład jest bardziej po tej poliestrowej stronie niż naturalnej, albo po prostu niewielka domieszka naturalnego składu. To jest praktycznie sto procent, ale jednak musimy lubić tę strukturę sztruksu i jakby taki welurowy efekt. W tej stylizacji moim zdaniem to bardzo fajnie pasuje, ale po prostu um, przez to, jaki to jest rodzaj materiału, też mam wrażenie, że nie będą pasowały do wszystkiego, tak jakby było, gdyby jednak ten materiał był całkowicie gładki. Rozmiar, jaki mam tutaj na sobie, to X L, tutaj jeszcze jest fajny luz w talii, nic nie jest opięte, czuję pełen komfort, wyglądają super, nigdzie nie odstają ani tutaj w górnej części, ani w nogawkach. Też długość wydaje mi się jak najbardziej ok, ze względu na to, że nie jest aż tak krótka jak w przypadku innych sieciówek, w szczególności Zary, gdzie te spodenki zawsze kończą się tuż po prostu pod pośladkami. Tutaj jednak ta długość jest nieco większa. Sweter, a właściwie kardigan, pochodzi z wyprzedaży i cena aktualnie to dwieście sześćdziesiąt złotych, przeceny jest trzysta pięćdziesiąt. Skład jest głównie sztuczny, jest tutaj dwadzieścia pięć procent wiskozy, ale pozostała część to jest akryl z poliestrem i z elastanem, więc wydaje się ta cena naprawdę bardzo, bardzo duża, jak na ten skład w szczególności. Rozmiar, jaki mam na sobie, to S na M. Jest to model bardzo oversize'owy nawet w tym rozmiarze, gdzie ja jestem raczej tą czterdziestką, jeśli chodzi o górę mojego ciała. Bardzo podoba mi się ten element ozdobny, czyli takie róże w czerwonym kolorze, tutaj jeszcze z taką metaliczną nitką. Bardzo ładnie to wygląda, ale sam sobie krój tego kardiganu mi nie leży. Jest bardzo luźny i to nie byłoby nic złego, gdyby nie fakt, że wygląda już na taki, wiecie, znoszony, rozciągnięty. Ten dół nie prezentuje się zbyt dobrze. E, tutaj połączenie kolorystyczne, te wzory wyglądają super, ale krój jestem totalnie na nie. Na dole dżinsy o wysokim stanie, w takim jasnym kolorze jeansu. Zdecydowanie preferuję takie kolory. Krój mi się bardzo podoba, ponieważ one są dopasowane w górnej części, a w dolnej są takie bardziej proste, ale nawet e, trochę przypominają mi jeansy typu flare, tylko nie z takim mocnym rozchodzeniem się, e, wiecie, przy kostkach, tylko właśnie są takie zgrabniutkie, kobiece. Ogólnie kosztują dwieście pięćdziesiąt złotych, są wykonane ze stuprocentowej bawełny i na sobie mam rozmiar X L. Ale jak widzicie tutaj co nieco wypływa, to dlatego, że są bardzo, ale to bardzo ciasne. Są zdecydowanie zbyt małe tutaj na mnie w górze, także w nogawkach. Ten model jest naprawdę bardzo ładny. Tutaj będzie tylko trzeba sobie nieco przyciąć na długość, ale one są i tak poszarpane na dole, więc sama bym musiała je skrócić, zostawiając je. Jak będziecie zamawiać, to zamówcie po prostu większy rozmiar niż normalnie nosicie. Za to kolejny model jeansów moim zdaniem jest warty sprawdzenia na sobie, ze względu na to, że są niesamowicie takie cienkie, wygodne, elastyczne. Tutaj cena to dwieście złotych, skład to w siedemdziesięciu procentach bawełna, jest tutaj domieszka poliestru dwadzieścia osiem procent i dwa procent elastanu. Są naprawdę turbo cieniutkie, wygodne, nie ograniczają w żaden sposób ruchów i mimo tego, że wiecie, na wieszaku wyglądały tak samo jak poprzednie, no to te leżą super, ze względu na to, że troszeczkę jednak dopasowują się do ciała. Podoba mi się też kolor ze względu na to, że są dosyć jasne, ale nie są aż takie mocno błękitne, tylko ten niebieski jest taki bardzo stonowany. Mogłyby być nieco wyższe, jak widzicie, pępek częściowo tylko jest zakryty. Ładnie wyglądają w pośladkach, fajnie tutaj podkreślają i też, co lubię, że są dopasowane pod pośladkami, dzięki temu właśnie one są ładnie uwydatnione i też po prostu wygląda się zgrabnie, ponieważ te nogawki tutaj nie są zbyt szerokie, później tylko troszeczkę się rozszerzają, ponieważ jednak jest to model wide legów. Zakończone są także takim poszarpaniem, choć są troszeczkę zbyt krótkie na mnie. Jeśli chodzi akurat o wide legi, no to lubię, jak bardziej dosięgają do ziemi, ze względu na to, że czasami wyglądają dziwnie, jak właśnie tak szeroka nogawka, ale jednocześnie nie dotyka ziemi, jakoś tak nie do końca przypadam. Wiem, że nie każdy lubi tego typu kardigany, ja osobiście uwielbiam, jakby nie nosiłabym z tym biustonoszem pod spodem, ale już nie zmieniam po prostu pomiędzy tutaj tymi stylówkami. Założyłabym tutaj jakiś, wiecie, bardziej ozdobny biustonosz, który by tutaj pasował, no bo raczej bez też nie dałoby się ze względu na to, że nie jest to w pełni kryjąca tkanina. Widać tutaj, jak tatuaż mi przebija. Albo możemy założyć po prostu jakiś top na ramionczkę i on dalej będzie miał swój urok. Tutaj cena to sto siedemdziesiąt złotych. Zamówiłam rozmiar S na M, ponieważ zawsze w swetrach właśnie zamawiam rozmiar M. No i mam wrażenie, że leży identycznie jak na modelce. Wygląda ogólnie bardzo ładnie, ale nie powiedziałabym, że jest warty swojej ceny. Chociaż skład jest tutaj w większości naturalny, ponieważ mamy tutaj osiemdziesiąt osiem procent wiskozy. Sam w sobie materiał jest taki bardzo elastyczny, jest stworzony jakby z takiej cienkiej dzianiny, więc mamy tutaj taką bardzo dużą przewiewność. Ale ten materiał jest taki szorstki w dotyku, nie jest mięciutki, nie jest milusi. No, dzięki temu będzie fajny na ten sezon wiosenno-letni, ale Po prostu nie jest przyjemny dla mnie, więc nie jest to coś, co osobiście bym zostawiła. Następnie sweter w bordowym kolorze, który ma takie białe pasy nieregularne, troszeczkę z stylu zeberki, ale nie do końca. Bardzo spodobało mi się tutaj to przejście, że jest taki jakby efekt ombre, dlatego też go zamówiłam. Tutaj cena to dwieście czterdzieści złotych. Skład jest niestety sztuczny. Jest to taki naprawdę bardzo gruby, drobno tkany sweter, który jest jakby dwuwarstwowy i trzymający swój kształt. Ja tutaj na sobie mam rozmiar S na M i powiem szczerze, że leży naprawdę bardzo dobrze, choć wydaje mi się, że tak powinien wyglądać ten większy rozmiar. Nigdzie się ten materiał jakoś zbytnio nie zbiera. Jest opuszczone ramię, lekko luźne rękawy, ale nie bez przesady. Naprawdę bardzo fajna pozycja. Ja zamówiłam bordową wersję, ale dostępna jest także wersja taka brązowo-karmelowa, która jest aktualnie w promocji w cenie stu pięćdziesięciu pięciu złotych. Na dole hitowe spodnie i one też wydawały mi się turbo małe, jak je wyciągnęłam. Naprawdę ta talia wyglądała tak drobniutko, ale to dlatego, że to są spodnie z bardzo wysokim stanem, jak też widzicie. One sięgają mi tutaj do najwęższego miejsca w talii tak naprawdę. Są bardzo tutaj wysokie. Ja takie spodnie naprawdę bardzo, bardzo lubię, ponieważ jestem fanką noszenia crop topów, ale jednocześnie właśnie podkreślania talii i mam wrażenie, że to zawsze najlepiej ze sobą wygląda. Tutaj materiał jest w odczuciu taki sam, ale składowo lepszy, ponieważ dziewięćdziesiąt pięć procent jest tutaj bawełny, trzy procent poliestru i dwa procent elastanu, więc zdecydowanie lepiej to wygląda, ale jest to naprawdę taki cienki materiał, bardzo elastyczny, można robić wszystko. No ja się czuję, jakbym miała w ogóle na sobie leginsy, jakby nie licząc tego zamka i wiecie, pasa, no to reszta totalny, totalny luz. Cena to dwieście pięćdziesiąt złotych, bo nie powiedziałam, a na sobie mam rozmiar X L. Wyglądają ponownie bardzo zgrabniutko. Ładnie są podkreślone pośladki, dopasowane są nogawki pod spodem, następnie troszeczkę się rozchodzą. Mają bardziej taki efekt prostych nogawek, jak stoi wyprostowana, ale faktycznie jest tutaj sporo luzu w tej nogawce. To, jak będą wyglądały, będzie zależało od waszej sylwetki, ze względu na to, że ja mam właśnie szersze uda, no to tutaj materiał mi się opina, a później się rozchodzi, jest taki efekt prosty. W momencie, gdy macie węższe tutaj uda, no to pewnie bardziej będzie wyglądało, jakby się rozszerzało, ponieważ tutaj już będziecie miały luz. Tak mi się przynajmniej wydaje. Odcień jeansu też jest bardzo ładny. Tutaj występują takie rozjaśnienia, w szczególności widać je tutaj po boku. Są rozjaśnienia na udach, ale ta różnica koloru nie jest zbyt duża względem tych ciemniejszych końcówek.
Właśnie faktycznie nogawki są w najciemniejszym kolorze, więc nie działa to po prostu na niekorzyść. Czasami te rozjaśnienia na udach, mam wrażenie, że jeszcze tak optycznie powiększają ten obszar. Tutaj zakończone są ponownie takim zmechaceniem i długość ogólnie mam wrażenie, że ze względu na to, że są troszeczkę zgrabniejsze, no to mi tutaj pasuje, ale jest taka sama jak w przypadku poprzedniego modelu. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie zamówiła wszystkich ładnych dla mnie rzeczy bordowych na stronie i tutaj mam na sobie bluzkę, która ma rozszerzający się rękaw i takie piękne wycięcie w dekolcie. Cena dosyć spora, ponieważ kosztuje dwieście dwadzieścia złotych, a mamy tutaj sztuczny skład, ponieważ jest to poliester z elastanem. Bardzo elastyczny, cieniutki materiał, ale moim zdaniem zdecydowanie nie warty tak wysokiej ceny. Jakby sama w sobie bluzka jest bardzo ładna, ale połowę powinna przynajmniej mniej kosztować, jeśli chodzi o użyty materiał, przynajmniej według mnie. Na sobie mam tutaj rozmiar L, leży perfekt, nawet mogłam wziąć mniejszy rozmiar i zastanawiałam się między M-ką a L-ką, ponieważ ja lubię, gdy tego typu bluzki są takie bardzo, wiecie, dopasowane w tułowiu, że się nie marszczą. Tutaj niestety jest troszeczkę zbyt dużo luzu. W biuście wygląda bardzo ładnie, to wycięcie jest super. Jednocześnie odkrywamy trochę skórę, ale tutaj nie widać w żaden sposób biustu, więc to jest takie wycięcie bardzo z klasą, bym powiedziała. To jest przeszycie z marszczeniem, co mi się podoba. No i mamy tutaj właśnie tę, tę asymetryczną górę. Uwielbiam tego typu rękawy. Są zgrabne na górze, później się rozchodzą. Totalnie w moim stylu. A słuchajcie, na dole najlepsza para jeansów do tej pory i to są właściwie jeansy idealne. Kosztują dwieście pięćdziesiąt złotych, wykonane są w siedemdziesięciu procentach bawełny, dwudziestu ośmiu procentach poliestru i dwóch procent elastanu. Rozmiar ponownie X L, ale te zarówno mają tak najwięcej luzu i komfortu. Są wykonane z tego elastycznego, cieniutkiego materiału. No i jak widzicie, tylko odrobinę mi się marszczą, ale to nic. Tutaj zarówno długość mi pasuje, jak i także to, jak się prezentują, no po prostu bajka. Idealnie są tutaj dopasowane w pośladkach, nigdzie materiał mi tutaj nie odstaje. Nogawki też są w miarę dopasowane, tutaj pod pośladkami i następnie troszeczkę się rozchodzą. Mam wrażenie, że są najszersze i faktycznie jak stoję na wprost, no to widać, że są to wide legi, ale nie są z tego rodzaju poszerzających. Są z wysokim stanem, tak jak lubię, i są naprawdę bardzo komfortowe. Zostawiłabym zdecydowanie je w szafie, gdyby nie fakt, że jestem aktualnie w trakcie redukcji i zamierzam zrzucić tyle, żeby po prostu przejść na jeden rozmiar mniejszy, ale oczywiście dodam do ulubionych. No i faktycznie zobaczymy na koniec redukcji, w jakim rozmiarze będę i jak jeszcze będzie ten model, to sobie zamówię. Nie chcę teraz dodawać nic do szafy nowego, skoro mam tyle ubrań, które mi aktualnie pasują, no to nie chcę dodawać nic innego, ale te spodnie są rewelacyjne.
Na koniec taki grzeczny sweterek, bym powiedziała, ze względu tutaj na ten rodzaj dekoltu i zapięcie pod szyją. Kosztuje dwieście trzydzieści złotych, występuje w dwóch wersjach kolorystycznych, czyli zarówno w tym brązie, takim bardziej czekoladowym, jak i także bordowym kolorze. Skład to w osiemdziesięciu jeden procentach wiskoza. Zamówiłam tutaj rozmiar S na M, w sumie żaden inny nie był dostępny. No i jak widzicie, mi pasuje. E, troszeczkę luzu jest tutaj w dalszym ciągu, ale prezentuje się ogólnie bardzo, bardzo dobrze. Jest wystarczająco długi, żeby sobie wsadzić spodnie, żeby nie wystawał tutaj, albo właśnie możemy nosić w ten sposób. Mamy tutaj kołnierzyk i zapięcie pod szyją, możemy to rozpiąć. Nosić także w ten sposób, chociaż mam wrażenie, że jest taki bardziej, wiecie, wyjątkowy i inny w momencie, gdy jest jednak zapięty, ponieważ tego typu dekolt jednak jesteśmy w stanie em, raczej spotkać w przypadku innych sklepów. Zostałam w tych samych spodniach, które pokazywałam Wam przed chwilą, a to dlatego, że jedna para spodni faktycznie okazała się zbyt mała, chociaż miałam wrażenie, że większość mi nie będzie pasować. To były wszystkie rzeczy, które chciałam Wam dzisiaj pokazać. I jak w przypadku sukienek, które do tej pory Wam pokazywałam, nie zauważyłam, żeby ceny się różniły jakoś mocno w porównaniu do tych rzeczy z sieciówek, które normalnie Wam pokazuję. Tak tutaj, może jeszcze w spodniach określiłabym, że to jest fajna cena, jeśli faktycznie modele są super, a tutaj udało mi się znaleźć kilka fajnych, więc wydaje mi się, że to jest jeszcze rozsądna cena. Tak jednak te okolice dwustu pięćdziesięciu złotych czy trzystu pięćdziesięciu złotych za swetry, które są ze sztucznego głównie materiału, no to już dla mnie są zbyt dużą ceną. Tutaj też te dwieście czterdzieści złotych to jest sporo, ze względu na to, że w wielu markach możemy znaleźć właśnie materiały tego typu, czyli właśnie w większości wiskoza w cenie od stu do stu pięćdziesięciu złotych, ale osobiście będę obserwowała ofertę sklepu dalej, żeby zobaczyć, czy coś ciekawego się jeszcze pojawi. Pewnie w sezonie letnim zobaczycie wiele sukienek, ponieważ naprawdę da się znaleźć fajne perełki właśnie z tej marki Answear Lab. Kochani, to by było tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!